Pierwsze starty w sezonie zawsze są wyjątkowe, że tak można powiedzieć, bo nikt nie do końca może stwierdzić, w jakiej jest formie, możemy jedynie tylko przypuszczać, jak będziemy wyglądać na tle innych drużyn. Jak było widać, no, wypadliśmy naprawdę bardzo dobrze. No, lepiej nie można było zacząć, no bo dwa podia mieliśmy w 2 dni, trzecie i oczywiście to nasze pierwsze wymarzone zwycięstwo. Także no, lepiej się nie dało zacząć tego sezonu.
Fajnie jest zacząć sezon, ogólnie fajnie jest zacząć sezon ze zwycięstwem, a w nowej ekipie no, to jest jeszcze dodatkowe takie uczucie i taki kopniak nie tylko dla mnie, ale również dla całego zespołu na dalszą część sezonu. No, nie wiedziałem, czego się spodziewać, jestem tu pierwszy raz. Słyszałem głównie za sprawą wakacyjnych rzeczy tutejsze tereny, ale nie sportowo-kolarskich, więc nie wiedziałem, czego się spodziewać, no ale po pierwszych treningach już miłe zaskoczenie. Krajobrazy, góry, drogi do trenowania, trasy bardzo dobre. No, jesteśmy tu już ponad tydzień i naprawdę zwiedziliśmy okolice w promieniu 100 kilometrów dobrze i są to fajne tereny do przygotowania się na dalszą część sezonu.
Klub zapewnił zgrupowanie 2 tygodnie w Hiszpanii, w hiszpańskim Calpe, można powiedzieć kurorcie kolarskim. Teraz przebywamy w Turcji, połączone zgrupowanie wraz z startami. No i pierwszy start sezonu. Osobiście pokazałem się z dobrej strony. Zająłem trzecie miejsce w kryterium. Oczywiście dzięki pomocy drużynie, bo kolarstwo to jakby drużynowy sport. No i myślę, że udany początek sezonu.
Pierwsze starty myślę, że udane dla całej ekipy, również dla mnie. Czułem się bardzo dobrze, wykonałem swoje zadania i udało mi się jeszcze zafiniszować na 8. pozycji, mimo pomocy dla Bartka. Zgrupowanie w Turcji przebiega pomyślnie, udaje się realizować cały plan, który mieliśmy założony i z dnia na dzień moje samopoczucie, tak jak i innych, coraz lepsze.
Polish team, when they come, I look, they are not like a continental team. They are more strong.
I saw them face because they are more serious than the many teams. They are with the discipline, and when it was a last race, first winning, I was not surprised. I cried too much.
Na pierwszym naszym zgrupowaniu w Hiszpanii już dobrze się zaczęliśmy zgrywać i docierać jako ekipa. Tutaj przyjechaliśmy już naprawdę jako zgrana paczka. Uważam, że to morale były nasze wysokie, a po tym zwycięstwie są jeszcze tylko wyższe i humory nam dopisują, także na pewno na plus.
Z moimi gabarytami, warunkami fizycznymi raczej jestem bardziej stworzony do jazdy po górach niż do jakichś sprintów z dużej grupy. Także jeśli chodzi właśnie o te wyścigi, upatruję swoich szans, gdzie to przewyższenie jest trochę większe. No i tam chciałbym albo pomagać swoim kolegom lub jeśli będzie taka okazja, sam wykorzystać jakąś sytuację.
Klub powinien stopniowo się rozwijać, pomału. No, ja wiem, że to wygląda, że to szybko idzie, natomiast jest to ciężka praca wielu ludzi. Rozbudowujemy cały czas sztab, jest coraz więcej ludzi przy tym zespole, jest coraz więcej sponsorów, co mnie bardzo cieszy, bo bez sponsorów nie mielibyśmy prawa istnieć. No i idziemy do przodu, natomiast no, tak jak mówię, zawodnicy mają jakieś tam cele postawione na ten sezon. Chcemy je zrealizować, nie zawsze się to udaje, ale chcemy je realizować. A ja i wszyscy, którzy współpracują, są przy tym zespole, pracujemy nad tym, żeby iść tak pomalutku do przodu, do góry cały czas.
Po Turcji mamy wyścig etapowy Belgrad-Banja Luka, po czym wracamy króciutko na 2-3 dni do kraju i jedziemy do Danii. Po powrocie z Danii mamy wyścigi u nas w Polsce, są to również wyścigi UCI, Beskid Classic i Beskid Race. Myślę, że no, dobrze by było pokazać się na tych wyścigach u nas w Polsce, że jesteśmy naprawdę silnym zespołem.